Cześć, nazywam się Kinga i jest to mój pierwszy film, więc proszę nie krytykujcie mnie. Yy, nie krytykujcie mnie, że dziwnie mówię czy coś. Po prostu to jest mój pierwszy filmik, więc wiecie, tak trochę tak stres, nie? Zawsze chyba tak jest. Więc tak. Dzisiaj chciałabym powiedzieć, jak możecie sobie zająć nudę, kupując sobie taki y, fajny rysownik, szkicownik, nie wiem, jak można nazwać, tak? On się nazywa Top Model i mm, można go kupić w Smyku. Nie jest za tani, że kupujesz go za dwie, dwie dychy, znaczy no chyba coś takiego. Ale mm, nie jest aż za drogi, że stówę, nie? I w ogóle. Więc tak, na początku mam Top Model Doggy, czyli Top Model, y, może ja... O tak, y, Top Model Doggy. I tam rysujesz sobie y, po prostu, y, rysujesz sobie po prostu takie naklejki są i rysuje się psy. Takie naklejki i tu są różne naklejki. I tu ma pa- y, macie takie różne przykładowe. I macie tak, że no to chyba nie będziecie nawet widzieć, bo to jest takie, no, takie złe. Jest taki lekki jest, więc to chyba to widać. Można to kupić za trzydzieści złotych, ale bardzo można sobie nudę ten, więc można się czymś zająć. Następne jest to Top Model Glamour Special. Takie duże. Duże. I taka teczka, można ją sobie nosić. I w środku w środku są też takie pomocnicze. Yy. I oczywiście tu też są naklejki. Jest bardzo, bardzo dużo. Tak. I do tego są jeszcze sukienki. Ja tu wykleiłam już. I szablony. To się oczywiście wyrywa, żeby można było narysować. Są dwa szablony, ale inne. I są tutaj też takie fajne materiały do wycinania. I się właśnie można tak fajnie wytnąć i je sobie przykleić.
To jest też bardzo fajne. Oczywiście to trochę więcej kosztuje, bo to ma więcej. To kosztuje czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, ale się bardzo opłaca. Tak. Następne. Następne mamy Make Up Model. Tak wygląda. I to jest na taką, oj, to jest na taką gumkę, nie? I tu w środku mamy kosmetyki różne w rodzaju kosmetyki. Chodź. Trochę mi się stało. I, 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 i można y, takie malować. Niestety teraz widać oczy. I to kosztuje pięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, ale to jest taką okładką, dlatego. I ostatnie, na jakiej, znaczy na jakiej teraz mam, to jest Fantastic Model Creature. To jest fantastyczne. Już wszystko fantastyczne ma chyba takiego. Na razie tego wzięłam. I tak, tu też są naklejki. O tak, tutaj naklejki są i tu. To bardzo się opłaca. A to można kupić za dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, trzydzieści dziewięć też. Ja akurat myślałam z moją koleżanką, że jak jak nam się właśnie skończy to top model, to idziemy do takiego sklepu i tam się y, właśnie można wydrukować coś. Stwierdziłyśmy, że będziemy wybrać, będziemy sobie po prostu drukować. I wtedy byśmy nie musiały kupować tego samego, nie? I mamy wydrukowane po prostu, bo tak po prostu stwierdziłyśmy, że zapłacimy cztery złote za takie wydrukowane, nie? I właśnie dla nas to się właśnie bardziej opłaca. Myślę, że pomogłam tym, co chcą właśnie na nudę, a jeśli wasze koleżanki też mają takie kreatywne, takie do kreatowania, no to mogą właśnie wam pożyczyć jedną kartkę i sprzedajecie, tak? Za dziesięć kartek za cztery złote, jeżeli macie taką ten, a jeżeli macie kartę, to jeszcze lepiej, nie? No więc to chyba na tyle, więc cześć!